Nałożyli mi na plecy drewnianą belkę. Jest na maksa ciężka i niewygodna. Wiesz, ten fizyczny ból nie jest najgorszy. Najbardziej boli niesprawiedliwość, bo ja nic nikomu nie zrobiłem. Nie zrobiłem nic złego, przysięgam. Mówiłem ci, jak wyglądało moje życie. A teraz? Jest mi ciężko i ma być, bo o to w tym chodzi. O to chodzi tym, którzy nałożyli na moje barki belkę. Wiesz, o czym mówię? Może czasem nakładasz na kogoś ciężar. Ranisz drugiego fizycznie lub psychicznie. Proszę cię, przestań. Tak, wiem, że czasem ktoś nie jest z naszej bajki, drażni nas, nie pasuje nam. Ale wiesz, nic nie daje zgody na przemoc wobec drugiego. Wiesz, ta przemoc wali także w ciebie. Może czasem nakładają na ciebie ciężar, może ciebie ranią fizycznie lub psychicznie. Boli mnie to i cierpię razem z tobą. Tak, to nie fair. Tak, to nigdy nie powinno mieć miejsca. Chcę, byś był pewny, że nie jest mi to obojętne, że cierpię razem z tobą.